Myślałem, że jestem twoim przyjacielem. Mógłbym naprawić to, co wydarzyło się tamtego dnia. Psst, hej, Sans, obudź się! Jeszcze 5 minut. Ha? Wow, chwileczkę. Czy to jest śnieg? Gdzie jesteśmy? To miejsce nie może. Uspokój się, kolego, to nie jest twoje Snowdin. Witaj w Underfell. Ale dlaczego się tam ukrywasz? Muszę zapobiec temu, by być widzianym w jakimkolwiek AU. Dla dobra wszystkich. Byś robił to z Crossem, nic z tego by się nie wydarzyło i nie byłoby mnie tutaj. Tylko z połową duszy i tak daleko do domu. Przepraszam? Nic, nic. Więc Cross przyszedł do tego miejsca? Miejmy nadzieję. Świat żyje pacyfistyczną osią czasu, pomimo wielu błędów.